Obi-Wan Kenobi właśnie trafia do Fortnite'a, tak jak wszyscy się to spodziewali, a w dzisiejszym odcinku powiem wam, kiedy on trafi do sklepu, jak będzie można go zdobyć za darmo i jeszcze więcej informacji na temat tego skina już w tym odcinku, ale zanim to, to zachęcam was do subskrybowania tego kanału wraz z dzwoneczkiem, żebyście nie przegapili kolejnych odcinków na tym kanale. Ja w tym momencie się zamykam i zapraszam was do oglądania. Tak jak wam powiedziałem we wstępie, Obi-Wan Kenobi właśnie trafi do Fortnite'a, no i zawita on do sklepu dwudziestego szóstego maja, prawdopodobnie o godzinie drugiej w nocy, bo chyba o tej godzinie jest zmiana sklepu w Fortnite. No i wejdzie on z, z całym swoim systemem, czyli ze skinem, z plecakiem, z kilofem, lotnią, ekran wczytywania oraz emotką. Pewnie się zapytacie teraz, jak zrobić tego skina za darmo, co i jak, o co chodzi. Także jak to zawsze w Fortnite bywa, będzie rozgrywany turniej. Będzie on już jutro od godziny piętnastej do godziny osiemnastej. Niestety, jeżeli na przykład zakwalifikujecie się na finał Cash Cupa, no to sobie tego skina nie wygracie. Będzie to turniej oczywiście duo, jak to prawie zawsze bywa w Fortnite. tysiąc dwieście pięćdziesiąt najlepszych zgarnie sobie właśnie skina Obi-Wana Kenobi oraz jego plecak. Natomiast punktacja jest taka sama jak na Cash Cupach, czyli jeden punkt za każdego killa. No i tutaj macie rozpisane punkty za poszczególne miejsca. No i to w sumie tyle. Jeżeli nie macie na przykład duo, zawsze możecie sobie pójść na Discorda Jacoba bądź innego twórcy, który ma po prostu bardzo dużo osób na Discordzie. I w ten sposób znaleźć duo do tego turnieju. Ja w tym momencie zostawiam was na koniec z prezentacją skina i całego zestawu właśnie Obi-Wana Kenobiego. A no i również miecze świetlne zostaną przywrócone właśnie na ten turniej Obi-Wana Kenobiego.
May the Force be with you. May the Force be with you.